Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik powstał na prośbę jednej z moich widzek. Muszę powiedzieć, że bardzo mnie ten temat zainteresował. Pomyślałam sobie, że rzeczywiście jest on mocno na czasie, ponieważ my, którzy borykamy się tutaj albo z koniecznością trzymania diety, albo z chęcią na przykład zrzucenia kilku kilogramów, no to przeżywamy taki teraz stresujący czas, bo przyszły święta, bo przyszło bardzo dużo dobrego jedzenia. No i teraz pytanie pojawia się, jak nie przytyć w czasie świąt. Od razu Wam powiem, że to, o czym mówię, bazuje na moich doświadczeniach, ale też na wiedzy takiej bardziej psychologicznej niż dietetycznej. Mi się w ogóle wydaje, że jeżeli chodzi o odchudzanie, o wszystkie te sprawy związane z utrzymaniem albo utratą wagi, to wiedza psychologiczna też nam mocno pomaga, bo chyba również jest to sprawą psychiki, nie tylko samego liczenia kalorii, nie tylko skupiania się na takim aspekcie dietetycznym. Okej, tyle tytułem wstępu, a teraz przechodzimy już do konkretów. Pierwszą rzeczą, którą wydaje mi się, że jest bardzo ważna, to to, żebym powiedziała, że w czasie świąt ja jem wszystko to, na co mam ochotę i w takiej ilości, na jaką mam ochotę. No ale gdzie tu jest myk? <laughs> Jem Wigilię, pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt i koniec. Dlatego, że wydaje mi się, że bardzo często tyjemy wtedy, kiedy my jeszcze dojadamy po świętach resztki. I tak naprawdę ten czas, kiedy my spożywamy bardziej wysokokaloryczne pokarmy, wydłuża nam się czasami nawet do Nowego Roku. No bo wiecie, jak tu się oprzeć makowcowi, który gdzieś tam zostanie, jakieś jeszcze kawałeczki, pierożki, które tak wcześniej pracowicie lepiliśmy, no tego nie wyrzucimy. Tak więc zjadamy to i mówimy, od Nowego Roku się odchudzam i rzeczywiście najprawdopodobniej w takiej sytuacji będziemy mieli z czego chudnąć. Słuchajcie, tak naprawdę to przytyć w święta jest bardzo trudno, ponieważ żebyśmy my zyskali dodatkowy kilogram, to musimy zjeść 6000 kalorii poza normę, tak? Czyli tak naprawdę jedząc to, co chcemy, to, na co mamy ochotę, nie objadając się na maksa, ale nie ograniczając się praktycznie w niczym, to jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że my w ciągu 2, 3 dni świąt przytyjemy.
Owszem, bardzo często jest tak, że kiedy wchodzimy na wagę po świętach, to ona pokazuje tak kilo, dwa w górę, ale najprawdopodobniej będzie to po prostu zbierająca się woda, która gdzieś tam w nas zalega, no bo jemy bardziej słono, nie ruszamy się, trawienie jest gorsze, także nie tylko woda nam zalega, ale również wszystkie inne te resztki niestrawione jeszcze. I wystarczy później 2, 3, 4 dni jeść lżej, wrócić do swojego sposobu odżywiania, żeby te kilogramy gdzieś po prostu nam umknęły. Także myślę, że to jest taka najważniejsza sprawa, którą wcześniej trzeba sobie uświadomić. A co robić, kiedy zostaną nam te resztki po świętach? No, dla mnie takim najlepszym sposobem jest mrożenie tego. Czyli albo po świętach, czy już pod koniec świąt, kiedy wiem, że my tego wszystkiego nie zjemy, zbieram tą resztę, czasami tutaj dużą resztę, obfitą resztę i gdzieś tam jeszcze sobie podmrażam, ale częściej robię tak, że przygotowując pokarmy, to co się te świąteczne przed świętami, to co się da już poporcjować i zamrozić, to ja to porcjuję i zamrażam. I potem wyjmuję ten maleńki woreczek gdzieś tam pierogów czy uszy, który wiem, że zjemy za jednym razem albo troszkę nam tam zostanie i gdzieś tam sobie potem dojemy tego dnia. Nie marnuje się w ten sposób jedzenie, zjadamy tyle, co potrzebujemy, nie musimy jeść na siłę. Myślę, że jest to taki dobry sposób, jeżeli tego jeszcze nie próbujecie, spróbujcie, jak Wam to wyjdzie. Drugą sprawą, którą też myślę, że trzeba tu poruszyć, to jest to, że przygotowując pokarmy świąteczne, zwłaszcza takie jakieś, na które mamy dużą ochotę, na które czekamy cały rok, nie wiem, ciasta, ja uwielbiam na przykład struclę marcepanową albo tam pierniczki różne, no to jak ja już ten sobie ten pierniczek, te pierniczki czy tę struclę upiekę, to najczęściej nie czekam do świąt, żeby ją zjeść, tylko kawałeczek na smak przed świętami też zjadam. Co nam to daje? Po pierwsze, nie czekam już tak mocno na ten smak i nie dopadam potem tej strucli, nie pożeram tutaj dwóch czy trzech kawałków, no bo ten smak już w jakiś sposób mi się oswoił. On już jakby mózg przyjął, że jest to zapotrzebowanie, że zjadłam, że jest to dobre. Owszem, sięgnę po niego święta, a oczywiście, że tak. Natomiast na pewno będzie to mniejszy kawałek, niż gdybym zjadła, myśląc, no dobra, teraz mam te 2-3 dni, tak żeby się najeść na zapas. Tego zapasu jakby nie muszę robić, bo wcześniej już gdzieś tam jakiś kawałek był i ta potrawa, którą na przykład jem tylko w czasie świąt, jest już potrawą, którą mózg odhaczył jako zjedzoną. To też jeszcze tutaj jest jedna sprawa, o której warto wspomnieć. My przed świętami szybciej strawimy, szybciej spalimy te kalorie dodatkowe, no bo przed świętami to my najczęściej biegamy, załatwiamy różne sprawy, jesteśmy cały czas w ruchu, a w święta to już tak niekoniecznie. Także to jest też taki mój tip, który służy i który zauważyłam, że mi rzeczywiście pomaga potem w jakiś sposób dobrze, dobrze tutaj jeść. Kolejnym tipem to jest to, żeby nie zastępować tradycyjnych potraw Jakimiś potrawami w naszym myśleniu, rozumieniu bardziej zdrowymi albo mniej kalorycznymi. No na przykład zamiast piernika pieczemy sobie jakiś tam brownie z fasoli albo pyszny jagielnik, albo jeszcze inne zdrowe tutaj pokarmy. No i tutaj może być problem, bo jeżeli jesteście przyzwyczajeni do tego, że u Was na stole zawsze były piernik, makowiec czy inne takie ciasta, które Wam się kojarzą, orzechowiec na przykład, inne takie ciasta, które Wam się kojarzą ze świętami Bożego Narodzenia, a to obecność tych ciast i jedzenie tych ciast daje Wam coś więcej niż taką przyjemność w jedzeniu. W sensie takim nie tylko przyjemność taką jedzeniową, ale także zaspokaja Wasze pewne potrzeby psychologiczne, jakieś potrzeby odświętności, ciągłości, tradycji. Być może kojarzą Wam się te ciasta albo te inne potrawy z kimś, kogo już nie ma z Wami na świętach z różnych powodów. I teraz, kiedy Wy sobie zjecie taki pyszny jagielnik, umownie mówiąc, który zresztą wcale nie musi być mniej kalorii niż na przykład piernik czy makowiec, to pewne potrzeby gdzieś tam będą próbowały dojść do głosu. Jeżeli na przykład zawsze jedliście, nie wiem, na drugi dzień świąt powiedzmy pierogi albo uszka odsmażane na masełku, a teraz mówicie nie, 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 ja sobie gotuję z wody, to bardzo możliwe, że ta potrzeba tego takiego chrupiącej skórki smażonej na maśle gdzieś tam w Was będzie. I nie dość, że zjecie te swoje pierogi z wody, to jeszcze potem czymś dodatkowym smażonym w ten właśnie sposób sobie dojecie. Czyli tak naprawdę jemy to, co nam się dobrze kojarzy z świętami i co naprawdę mamy ochotę w te święta zjeść. I kolejną taką sprawą, która już bardziej praktyczną, już mniej psychologiczną, która też moim zdaniem jest ważna, to jest to, żeby sobie nie dokładać dodatkowych, pustych, niepotrzebnych kalorii. Na przykład przez napoje, przez nektary, soki, jakieś napoje gazowane, które być może też kupujecie na święta. Gdzieś tam też zgodnie z tradycją, która była, nie wiem czy u Was, ale zawsze u mnie kupowało się na przykład Coca-Colę na święta. To był taki czas, kiedy właściwie chyba tylko ona była wtedy w naszym domu. A to, jeżeli jesteście na diecie, możecie sobie śmiało odstawić, no chyba że jest to dla Was rzeczywiście jakaś taka tradycja, ciągłość Waszych świąt Wam to daje, zaspokaja też inne potrzeby poza tymi takimi potrzebami jedzeniowymi, typowymi. I też ostatnia rzecz, którą myślę, że my o tym wiemy, ale to jest też ważne, żeby spędzać ten czas w miarę możliwości aktywnie, żeby pójść na szybki spacer, żeby na przykład poćwiczyć, jeżeli ćwiczycie na co dzień. Dużo, dużo osób w tej chwili, jak my sobie gdzieś tam chodzimy podczas właśnie naszych spacerów świątecznych, widzimy osób, które biegają na przykład rano, po południu, wieczorem, o różnej tutaj porze można tutaj spotkać. Więc jeżeli mamy taką możliwość poruszania się, To dobrze, będziemy czuć się lżej, będziemy czuć się lepiej i na pewno też łatwiej będzie nam to wszystko tutaj wyzbywać się <laughs> tego, a co wcześniej jeszcze wchłonęliśmy. Także kochani moi, takie są te moje tipy, te moje, które gdzieś tam funkcjonują u mnie i sprawdzają się całkiem dobrze. Najważniejszą sprawą, nie stresujmy się te święta, niech sprawa kalorii nie będzie dla nas sprawą, która spędza nam sen z oczu. Korzystajcie z życia, bawcie się dobrze, spędzajcie czas ze swoimi bliskimi i twórzcie dobre, fajne wspomnienia. Do zobaczenia następnym razem.